Jak najczęściej ludzie uszkadzają kręgosłup? Najczęściej do uszkodzenia kręgosłupa lędźwiowego dochodzi wtedy, kiedy ktoś się schyla i podnosi jakiś przedmiot. I robi to, stosując bardzo złą technikę. Otóż, kiedy schylamy się, powinniśmy trzymać przedmioty blisko osi ciała. Niestety, czasami jest tak, że trzymamy te przedmioty z daleka od osi ciała. Powiedzmy sobie gdzieś, gdzieś tutaj, prawda? Daleko od osi ciała zamiast blisko. A powinniśmy trzymać bardzo blisko osi ciała. Im dalej od osi ciała trzymamy dany przedmiot, w szczególności kiedy schylamy się, tym większy ciężar wywieramy na kręgosłup lędźwiowy. Większe siły są tutaj generowane na zasadzie dźwigni. Szczególnie większy nacisk jest wywierany i nieregularny nacisk jest wywierany, kiedy stosujemy rotację tułowia. Kiedy ten ciężar przerzucamy z jednego miejsca na drugie. Najbezpieczniej zrobić to stosując, stosując po prostu przejście nogami. Całe ciało się odwraca i nie robi wtedy tej rotacji tułowia z jednej strony na drugą. Kiedy ludzie uszkadzają kręgosłup, najczęściej nie mają zachowanej lordozy lędźwiowej, czyli tego wygięcia kręgosłupa do przodu. Kręgosłup jest prosty. Zobaczmy, co się wtedy dzieje. Kiedy kręgosłup nie ma lordozy lędźwiowej, więcej siły jest generowane niestety na dysk i ten dysk może pęknąć. Również jeżeli robimy rotację, zauważmy, że w sposób, w sposób niesymetryczny generujemy siły na dysku, co może powodować wtedy niestety jego pęknięcie i problemy z tym skorelowane.